Cześć, witajcie, to jest Michu20. To jest drugi odcinek z gry Assassin's Creed 1. No a teraz sobie pobiegajmy. Co? Na czym skończyliśmy? A, mam gdzieś podstaw do mistrza. Pewnie.
Zrobi komuś krzywdę. Czyżby przed kimś uciekał?
Altairze, chodź! Al-Mualim jeszcze z nami nie skończył.
Gdzie idziemy?
Tam na górę. Mamy dla gości niespodziankę. Rób to, co ja. Wszystko powinno się wkrótce wyjaśnić.
O! No, jestem koło ciebie. A nie, to nie ty.
Oszalał, niech Bóg ma go w opiece.
Nie oszalałem. No idź szybciej, szybciej.
Oszalał?
Nie.
Stań na tamtej platformie, Altairze.
Ohoho. Wiem, co będziemy robić.
Heretyk! Oddaj wszystko, co mi ukradłeś!
Nie masz do tego prawa, Robercie. Odejdź stąd, nim będę musiał jeszcze bardziej przerzeźć szeregi twoich żołnierzy.
Bawisz się w niebezpieczną grę!
Zapewniam cię, to żadna gra.
Niech tak będzie! Przyprowadzić zakładnika! Twoja wioska leży w gruzach, a wasze zapasy niedługo się skończą! Ile trzeba, żeby twoja forteca rozpadła się od środka? Jak bardzo posłuszni będą twoi ludzie, kiedy wyschną studnie i nie będą mieli co jeść?
Moi ludzie nie boją się śmierci, Robercie. Oczekują jej oraz nagród, jakie niesie.
Dobrze! Będą jej więc mieli pod dostatkiem!
Za mną. Bez wahania.
Pokażcie temu głupiemu rycerzowi, co to znaczy nie czuć strachu. Idźcie do Boga!
A! Skok wiary. Najlepsza część w tej grze.
Aaaa! Moja noga! A! Moja noga!
Ciszej, bo usłyszą nas templariusze.
No. Uuu.
Zostanę z tyłu i zajmę się nim. Będziesz musiał iść dalej bez nas. Po tych belkach dojdziesz do pułapki, którą zastawiliśmy. Uruchom ją i sprowadź śmierć na naszych wrogów.
No, fajnie, dobra, idę. A ja coś mam tak coś... Znowu zmienianie opcji. Zastosuj tak.
I gdzie ta belka jest? A, tutaj. Idź, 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 idź. Nie spadnij tylko. Jo! Już myślałem, że spadniesz. Nie rób czegoś takiego. Ale ja wiem, jak się spinać. Już mieliśmy do tego szkolenie. Teraz tu. Teraz tu. W lewo, w lewo, w lewo. Teraz tego wystającego się złapiemy. A, dobra, wcale nie trzeba było tam przechodzić. O! Umiesz tak. Umiesz uskoczyć. I teraz już chyba prosto. Ale coś brzydko jest, czekajcie. No, coś brzydko jest. Stopera sobie włączyłem? Nie. Dopiero teraz. Dajmy 2. A szczegóły dajmy na 4. No. A może to za dużo? Ach,
Wycofać się! Wycofać!
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Dobrze zrobiłeś, przepędzając Roberta. Jego siła została złamana. Sporo czasu płynie, zanim znów zacznie nas niepokoić. Powiedz mi, czy wiesz, dlaczego ci się udało?
nie, za duże są te opcje, poczekajcie. Za mało klatek. Poziom szczegółów dajmy 2. Albo może... Nie, szczegóły dajmy na 4, ale wyłączmy cienie. Zastosuj. Tak. Okej.
Słuchałeś. Gdybyś także słuchał w świątyni Salomona, Altairze, moglibyśmy tego wszystkiego uniknąć.
Zrobiłem to, o co mnie proszono.
Nie, zrobiłeś, co chciałeś. Malik mówił mi o twojej arogancji, o twoim braku szacunku dla naszych zwyczajów.
Co robisz?
Są pewne zasady. Jesteśmy niczym, jeśli nie przestrzegamy kodeksu asasyna. Trzy proste reguły, o których zdajesz się zapominać. Przypomnę ci. Pierwsza i najważniejsza. Powstrzymaj swe ostrze.
Nim trafi w ciało niewinnego. Wiem.
I powstrzymaj swój język, chyba że dam ci pozwolenie, żeby go używać. Skoro tak świetnie znasz tę zasadę, czemu zabiłeś starca w świątyni? Był niewinny, nie musiał umierać. Twoja bezczelność nie zna granic. Naucz swoje serce pokory, dziecko, albo przysięgam, że wyrwę ci je własnymi rękami. Druga reguła to ta, której zawdzięczamy swoją siłę. Chowaj się w widocznym miejscu. Staraj się ukrywać wśród ludzi, aż wtopisz się w tłum. Pamiętasz? Bo z tego, co słyszę, wolisz się ujawnić i zwracasz na siebie uwagę, zanim zaatakujesz. Trzecia i ostatnia zasada. Najgorsza z twoich zdrad. Nigdy nie narażaj na szwank bractwa. To powinno być dla ciebie oczywiste. Twoje działania nigdy nie mogą nam szkodzić, pośrednio czy bezpośrednio. Ale twoje egoistyczne zachowanie pod Jerozolimą naraziło nas na niebezpieczeństwo. Co gorsza, przyprowadziłeś wroga do naszego domu. Każdego człowieka, który dziś zginął, straciliśmy przez ciebie. Przykro mi. Naprawdę. Ale nie będę tolerować zdrajców.
Nie jestem zdrajcą.
Twoje działania wskazują na coś zupełnie innego.
O nie! Koniec gry?
Nie mam więc wyboru. Pokój z tobą, Altairze.
Koniec gry? Teraz tak napisy się włączają.
Wspaniałe. Przystosowuje się o wiele lepiej niż pozostałe obiekty.
I tak zamierzam go wycofać. Był w środku zdecydowanie za długo.
Jeszcze nie. Wciąż jesteśmy zbyt daleko od celu.
Nie możemy ryzykować.
Godzinka lub dwie nie robią różnicy.
Może omówimy to w sali konferencyjnej. Pozwól Desmondowi rozprostować nieco nogi.
Naprawdę nie uważam, żeby było konieczne.
Warren, proszę cię.
Dobrze.
Idziemy rozprostować nogi. Pewnie do łóżka. A nie, coś trzeba zrobić jednak tu. O.
Nie podoba mi się kwestionowanie mojego autorytetu w obecności więźnia. Jest na to pewne określenie. Niesubordynacja.
A mnie nie podoba się to, że próbujesz go zabić, zanim skończymy naszą pracę. Jest na to pewne określenie, głupota.
Lucy, to nie zależy ode mnie. Nie ja ustaliłem terminy, ale wiem, że nie należy ich przekraczać. Chcesz skończyć jak Leila?
Wiem, że po wypadku wszyscy są na skraju wytrzymałości.
I dlatego nie możemy sobie pozwolić na cackanie się z nim.
Jeśli będziemy go za bardzo naciskać, to się wyłączy, a wtedy nie będziemy mieli nic.
Teraz też nic nie mamy.
Ale będziemy mieli. Musisz mieć tylko trochę wiary.
Dobrze, ale chcę, żebyś wymyśliła coś, co zwiększy wydajność. Nie możemy przerywać za każdym razem, gdy się trochę zmęczy. Wystarczy, że musimy przekopać się przez te wszystkie bezużyteczne wspomnienia.
Zrobię co w mojej mocy.
Coś jeszcze tutaj będzie? Nie. Rozprostowaliśmy nogi. Idziemy się przespać pewnie, ta? Nie.
Kurde, nawet nie mogę się przebrać.
Aha. Teraz tu, ta? Nie. Nie? To tu. Nie. Wracamy z powrotem? Wygląda na to, że ta. Nie.
Na dziś skończyliśmy, panie Miles.
Ta, wracamy.
Sugeruję powrót do swojego pokoju i odpoczynek.
Dzięki. A wy gdzie idziecie? A, i teraz idziemy spać.
Niech to szlag, zamknęli drzwi.
No, fajnie, że zamknęli ci drzwi. Idź spać. Idź rozprostować nogi śpiąc. Co za znaki były? Co? Następnego dnia rano.
Muszę przyznać, że pobudka z widokiem na pana może napędzić strachu, doktorze. Obserwuje mnie pan w czasie snu?
Zawsze pana obserwujemy. Proszę wstać. Mamy dziś dużo pracy.
Ciekawe, kogo dziś przyjdzie mi zabić.
Proszę tak nie szarżować. Pańscy przodkowie myśleli prawie poprawnie, panie Miles. Jeśli śmierć paru ludzi, do tego złych ludzi, może ocalić życie tysięcy, cóż, to niewielka ofiara.
Co to znaczy prawie?
Nie pociągnęli tego rozumowania dostatecznie daleko, używając nieco oklepanego porównania. Korupcja jest jak rak. Można wyciąć guzy, ale jeśli nie usunie się źródła choroby, jest to tylko kupienie odrobiny czasu. Nic się nie zmienia bez interwencji na dużą skalę.
Chemioterapia dla mas.
Edukacja, reedukacja dla ścisłości, ale to nie takie proste i nie zawsze się udaje.
Niech zgadnę. Wy macie coś lepszego. Co to niby jest?
<laughs> Chciałby pan, żebym się wygadał.
Haha. Nie dowiemy się, o co chodzi. I dobrze, bo to by był spoiler. Kontynuuj sesję.
Jeśli wdasz się w bójkę na pięści, strażnicy nie będą interweniować, ale wyciągnięcie broni wywoła ich reakcję.
Co? Jednak przeżyliśmy?
Ja żyję?
Dzięki!
Widziałem przecież, jak mnie zadźgałeś. Czułem uścisk śmierci.
Widziałeś to, co chciałem, żebyś zobaczył. A potem spałeś snem umarłych. Wszystko po to, byś mógł zbudzić się do nowego życia.
Po co?
Altairze, pamiętasz, w imię czego walczę?
O pokój we wszystkich sprawach.
Tak, we wszystkich. Nie wystarczy skończyć z przemocą jednego człowieka wobec drugiego. Odnosi się to również do spokoju wewnętrznego. Nie można mieć jednego bez drugiego.
Tak mówią.
Tak, jest! Ale ty, synu, nie odnalazłeś jeszcze tego spokoju. To niestety widać. Jesteś arogancki i zbyt pewny siebie.
A czy to nie ty mówiłeś, że nic nie jest prawdziwe i że wszystko jest dozwolone?
Nie pojmujesz prawdziwego znaczenia tego stwierdzenia, moje dziecko. Nie po to jesteś wolny, byś mógł robić, co zechcesz. To wiedza ma prowadzić twoje zmysły. Wymaga mądrości, której tobie najwyraźniej brakuje.
Co się ze mną stanie?
Powinienem cię zabić za ból, który na nas sprowadziłeś. Malik sądzi, że tak byłoby sprawiedliwie. Twoje życie za życie jego brata. Byłaby to jednak strata mojego czasu i twoich talentów. Zważ, że pozbawiliśmy cię twojego dobytku. Rangi również. Jesteś nowicjuszem. Dzieckiem jeszcze tak jak w dniu, w którym trafiłeś do zakonu po raz pierwszy. Daję ci szansę na odkupienie. Zapracujesz na miejsce w bractwie.
Już coś zaplanowałeś.
Najpierw musisz mi udowodnić, że pamiętasz, co to znaczy być asasynem.
Więc chcesz, żebym zabił.
Nie, przynajmniej na razie. Teraz musisz na nowo stać się uczniem.
Nie ma takiej potrzeby.
Inni wyręczali cię, wyszukując cele za ciebie. Od dziś sam będziesz się sobie znajdował.
Jeśli taka twoja wola.
Tak.
Powiedz mi więc, co mam zrobić.
Zostaliśmy zdradzeni. Ktoś pomagał Robertowi de Sable. Ktoś z naszych. Musisz go znaleźć, przyprowadzić tutaj i przesłuchać.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o zdrajcy?
A, o to właśnie chodzi. Dałem ci wszystko, czego potrzebujesz. Reszta należy do ciebie.
Mamy tylko 4 paski synchronizowania. Ta, tracisz miecz, tracisz broń. Ale tego dużo. Przełamanie obrony. O, dobrze, że sprintować mogę.
Co mogło go skłonić do biegania?
Pokój z tobą, Altairze.
O, tu jak to się...
Zejdź mi z drogi.
Tak, Al-Mualim prosił, żebym ci pomagał. Żebym przypomniał ci, jak polujemy na nasze ofiary.
Wiem, jak to się robi.
Możliwe, ale nie mam zamiaru być nieposłuszny.
Pośpiesz się.
Assasin mają do swojej dyspozycji liczne narzędzia.
Tak, tak. Możemy podsłuchiwać, kraść, możemy zastraszać przemocą.
Dobrze, pamiętasz?
Więc mam pójść między ludzi i dowiedzieć się czegoś o zdrajcy?
Tak, zacznij od wioskowego targu. To tam po raz pierwszy go zauważyliśmy.
Wiesz, kto to jest?
Być może.
Więc powiedz mi, kto to i zakończmy sprawę.
Nie tak to działa. Idź już. I pamiętaj, zacznij poszukiwania na targu.
No to lecimy na targ.
Na pewno gdzieś się spóźni.
Drogi. No. No, spóźnię się, żeby cię zabić. Ale nie, ty jesteś moim bratem. Tyn, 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 tyn,
Jak można być tak nie...
Co on robi?
tyn. Jak ty możesz być takim głupcem? A, ja nie mogę teraz. No puść się.
Ciekawe, co on zamierza.
Podsłuchać kogoś w odpowiedzi na pytanie.
Co go tak poruszyło?
A nic.
Rany, chyba mu się śpieszy.
Odnowili się już tam. Ta. No.
Wiem, co widziałeś.
Odsłoń łbem.
Masun otworzył bramę.
I E.
Wpuścił templariuszy.
Musisz powiedzieć Al-Mualimowi.
Nie mogę. Masun nie działał sam. Ktoś wewnątrz fortecy mu pomagał.
Skąd ten pomysł?
Wymienia się listami z kimś ze środka. Wyplatacz koszy nosi je dla niego.
To nie powód, żeby milczeć.
Ha! Ale wyplatacz doręczył mu list tuż przed atakiem. Podejrzewam, że w liście był rozkaz otwarcia bramy.
Porozmawiaj więc z wyplataczem. Może podać imię wspólnika Masuna.
Zniknął! Boi się, że zostanie w to wciągnięty.
Ha! Pewnie chowa się w którymś ze swoich koszy.
Jaki suchar. Pewnie platarz chowa się w jednym ze swoich koszy.
Nie rozumiem, co on próbuje osiągnąć.
No co za suchar. Ten dach. Co? Dalej nie rozumiesz, co chcę osiągnąć? Głupia kamera.
Co on sobie myśli?
Dlaczego on tak goni?
Dziwne, po co to robi?
Że tędy będzie bliżej.
Chyba już wszystko widziałam.
Kradzież kieszonkowa. Dun, dun. Ui.
Proszę, tylko jeden! Wszystko straciliśmy w czasie ataku i nie mamy gdzie trzymać naszego ziarna.
No mów coś.
Ja nie mogę teraz. Jestem zajęty.
Chodzi o ten list?
Jaki list?
List, który dostałeś, kiedy tu weszłam? Złe wieści?
Nie wiem, o czym mówisz. Słuchaj, zobaczę, co da się zrobić, ale proszę. Muszę teraz być sam. Przyjdź później.
Jak chcesz.
No, no, idź, idź, idź.
Co ty sobie wyobrażasz?
Głupia kamera.
Niewierny! Dogonię cię!
Powstrzymać, zanim coś się stanie. Ktoś zostanie ranny.
Dorwę cię!
Czemu oni mnie gonią?
Dlaczego oni walczą?
Znajdę cię! Niewierny! Gin!
Nie.
To się źle skończy.
Tam jest tam!
Nie muszę tego oglądać.
Za nim!
Dokąd się tak śpieszy?
Nie.
Tam jest!
Powinienem cię za to zabić.
Czego oni
Dlaczego oni walczą?
Nie dasz rady mi uciec!
Nie możesz wiecznie uciekać!
Zapłacisz za to głową! Jak mogliśmy go zgubić?
Czemu oni mnie ścigają?
Ja nie wiem, dokąd pobiegł.
No bo nie wiesz.
Po co on to robi?
Nie wiem, dlaczego asasyni ścigali asasyna.
Powie mi ktoś, po co on to robi?
To jest bez sensu.
Nie powinien tak mówić.
Żeby się przejść w odpowiedzi na pytanie.
Co go napadło?
A to nie powinnaś tak gadać. Nic. Dlatego mam tłum minimalny. No, idź, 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 idź. No idź. On wygląda jak ten. Na pewno nikt się nie skapnie, że coś ważnego gdzieś. A, mam cię.
Wiedziałem, że jak tak będzie biegł, to na kogoś wpadnie. Mogłeś mnie zabić.
Jak się wkurzył.
Ciekawe, czy nic mu nie jest.
Dobra, zdejmij go.
Widzę, jak na mnie patrzycie. Co mówicie?
Dziwne, wszystko widziałam.
Zdrajca?
Tak.
Nie jestem zdrajcą!
Mogłeś mnie zabić.
To Al-Mualim nas zdradził.
Po co on to robi?
Zobaczycie. Wkrótce wasze oczy otworzą się na prawdę. Stoimy na progu między starym i nowym światem. Lepszym miejscem, gdzie wszyscy będą równi. Ale tacy ludzie jak Al-Mualim chcą zniszczyć to marzenie.
Jak za blisko, od tyłu stoję.
Dzisiejszy atak był tylko pierwszym z wielu. Jeśli nie ukorzycie się, przyjdą następne. Zejdźcie z drogi grzechu. Powstańcie przeciwko szaleńcowi z Masjafu. Przejrzyjcie jego kłamstwa.
Fajnie.
To nie było mądre.
Przemoc niczego nie rozwiązuje.
Patrzyłem na stoperek, mamy już z... Nie chce mi się.
Dość! Poddaję się! Poddaję!
A więc mów szybko. Nie interesują mnie twoje gierki.
Rozwiążę.
Czemu nas zdradziłeś i komu służysz?
Bum!
Służyliśmy templariuszom. Ty też powinieneś. Ich sprawa jest słuszna.
My?
Jamal. To on powiedział mi o ich planach. Poprosił, żebym otworzył bramę.
Zdradziłeś nas. Ludzi, którzy nazywali cię bratem i chronili cię przed krzywdą.
Robiłem to, w co wierzyłem. Ale jeśli musisz mnie za to zabić, niech tak będzie. Nie boję się śmierci.
Nie ja decyduję o twoim losie. Osądzi cię Al-Mualim.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Jesteś oskarżony o zdradę naszego bractwa i otwarcie bramy naszym wrogom. Jak odpowiesz na te zarzuty?
Oj, zły chłopiec, zły.
Żadnemu z nich nie zaprzeczę. Jestem dumny z tego, co zrobiłem. Żałuję tylko, że im się nie udało.
Dałem ci szansę, żeby wyrazić skruchę, wyrzec się zła, które kryjesz w sercu.
To nie zło, lecz prawda.
O!
Nie mam za co się kajać.
Odzyskamy ukryte ostrze.
A więc umrzesz. Spisałeś się dobrze, Altairze, i zasłużyłeś, by ponownie nosić ostrze.
A co z tym, który mu pomógł?
To się jeszcze okaże. Niektórzy czynią zło ze strachu lub ignorancji. Tych da się ocalić. Inni cierpią na skażenie woli, zatrucie umysłu. Tych należy niszczyć. Wkrótce dowiemy się, jakim człowiekiem jest Jamal.
A więc przeszedłem twój test. Co teraz?
Ho, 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 ho. Dziecko moje, dopiero zaczęliśmy. Mam tutaj listę. Zdobi ją 9 imion. 9 mężczyzn, którzy muszą zginąć. To roznosiciele zarazy, podżegacze wojenni. Ich władza i wpływy trawią ziemię świętą od środka i sprawiają, że krucjaty nie ustają. Znajdziesz ich i zabijesz. W ten sposób zasiejesz ziarno pokoju zarówno dla religii, jak i dla siebie. W ten sposób możesz zyskać odkupienie.
9 istnień w zamian za moje.
Według mnie to wielce hojna propozycja. Masz jakieś pytania?
Tylko jedno. Gdzie mam zacząć?
Bardzo dobrze. Jedź do Damaszku. Znajdź na czarnym rynku kupca imieniem Tamir. Niech on będzie pierwszym, który zginie. Nie zapomnij odwiedzić biura, gdy już będziesz na miejscu. Wyślę ptaka z wiadomością do Rafika, żeby cię oczekiwał. Porozmawiaj z nim. Ma ci wiele do zaoferowania.
Jeśli uważasz, że tak jest najlepiej.
Tak uważam. Poza tym nie możesz rozpocząć misji bez jego zgody.
Co to za bzdury? Nie potrzebuję jego pozwolenia. To strata czasu.
To właśnie cena za twoje błędy. Jesteś odpowiedzialny nie tylko przede mną, ale przed całym bractwem.
Niech i tak będzie.
Weź swoje rzeczy i idź. Udowodnij, że jesteś jeszcze coś wart.
No, piękne ostrze. I ostre.